Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję kamerki samochodowej Xblitz V trzy Magnetic. W opakowaniu znajdziemy niemal wszystkie niezbędne elementy, które są nam potrzebne podczas użytkowania. Jest więc zasilacz, jest uchwyt do zamocowania na szybie oraz sama kamerka. Niestety zabrakło tutaj jedynie karty pamięci, którą musimy dokupić osobno. Obsługiwane są tutaj karty microSD o maksymalnej pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Powinny być one co najmniej klasy dziesiątej. Ciekawostką natomiast jest to, że w zestawie otrzymujemy jeszcze czytnik kart pamięci, który możemy podłączyć pod złącze U S B. Sama kamerka wygląda bardzo elegancko, została wykonana w większości z takiego matowego tworzywa sztucznego, lekko gumowanego w dotyku. I omawiając poszczególne elementy, to od przodu mamy spory wyświetlacz o przekątnej aż trzech cali, od góry gniazdo do ładowania, złącze A V oraz włącznik. Po prawej stronie mamy klawisze funkcyjne do obsługi po systemie, od spodu jest mikrofon, wejście na kartę, a także klawisz reset, a na lewej krawędzi znajdziemy tylko kilka informacji o tej kamerce. Na froncie z kolei mamy mocno odstający moduł kamery i odstaje on głównie dlatego, że mamy tutaj soczewkę składającą się aż z sześciu szkieł, co ma wpłynąć na poprawienie jakości nagrań. Obok tego modułu mamy magnes, a także złącze, za pomocą którego będzie ładowało się urządzenie, jeżeli przyczepiamy je do szyby. W tym zewnętrznym module jest też od razu moduł G P S, który zapisuje zarówno naszą lokalizację, jak i chociażby informacje na temat prędkości. Jak już mówimy o tym uchwycie, to warto powiedzieć, że mocujemy go za pomocą dwustronnej taśmy do szyby. Trzyma on się bardzo dobrze, co jest zarówno wadą, jak i zaletą. Zaletą to oczywiście to, że trzyma się kamerka bardzo dobrze i nie ma tutaj możliwości, żeby coś spadło lub jakieś były wyczuwalne wstrząsy. Wadą natomiast jest to, że jeżeli będziemy chcieli zmienić lokalizację tej kamerki lub chociażby umyć szybę, to tego modułu tutaj tak łatwo nie odczepimy. Zaskoczyło mnie też to, jak mocny jest tutaj magnes. Trzeba użyć trochę siły, żeby odczepić urządzenie od tego modułu, jednak no mam wrażenie, że ten magnes też łapie delikatnie za wcześnie, przez co niedokładnie te piny wczepiają się w moduł, co powoduje, że ładowanie się po prostu nie rozpoczyna. Trzeba więc na prosto przysunąć kamerkę do tego uchwytu, wtedy zaczepienie powinno odbyć się bez problemów. Jeśli chodzi o techniczne aspekty nagrań, to maksymalnie możemy uzyskać tutaj rozdzielczość cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę. Trzeba przyznać, że te nagrania są naprawdę bardzo dobrej jakości. Charakteryzują się sporą szczegółowością, mają ładne kolory i jak na taką kamerkę typowo samochodową jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Oczywiście wszystkie znaki czy chociażby tablice rejestracyjne, pod warunkiem, że nie jesteśmy zbyt daleko od jakiegoś samochodu, są tutaj czytelne. I jeśli chodzi o takie nagrania za dnia, to jest tutaj naprawdę rewelacyjnie. Nocą oczywiście delikatnie jakość spada, pojawia się trochę więcej szumów, a kolory są mniej wyraziste, jednak i tak jestem zaskoczony jakością nagrań nocą, ponieważ dalej są widoczne szczegóły takie jak chociażby znaki czy tablice rejestracyjne, tylko tutaj już musimy być delikatnie bliżej ich, bo na większą odległość po prostu odbijają się światła. Co do jakości nagrań, więc jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony i jest to chyba jak dotąd najlepsza kamerka, jaką zdarzyło mi się testować. Ciekawostką w tym urządzeniu jest to, że mamy tutaj wbudowany moduł WiFi. Dzięki temu możemy połączyć się z kamerką za pomocą aplikacji YouCam i wtedy możemy zarówno przeglądać wszystkie pliki, które są na tej kamerce bez wyciągania karty, jak i zdalnie uruchamiać lub wyłączać nagrywanie, czy chociażby wykonać jakieś zdjęcie. Możemy także tutaj sterować wszystkimi ustawieniami, możemy tutaj pozmieniać sobie wszystko bez konieczności korzystania z tych klawiszy po bokach, które na pewno są mniej wygodne niż takie klikanie na dotykowym ekranie w smartfonie. Jedynie szkoda, że zastosowano tutaj moduł WiFi, a nie Bluetooth, ponieważ wtedy, gdy łączymy się właśnie z taką kamerką, dezaktywujemy sobie możliwość korzystania z internetu w telefonie, no bo łączymy się z siecią wygenerowaną przez rejestrator, która dostępu do internetu nie ma. Jednak no tak od czasu do czasu połączyć się do kamerki i zgrać co nam potrzebne, czy chociażby coś przestawić, to sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Jedynie zwrócę uwagę, że warto pobierać sobie w aplikacji wszystkie nagrania, ponieważ podgląd na żywo w rozdzielczości cztery K nie kończy się niczym dobrym i po prostu całość delikatnie klatkuje. Jednak no cóż, duża rozdzielczość to także spora waga plików, więc no takie przesyłanie też chwileczkę trwa. Oczywiście w tej kamerce mamy wbudowany G-sensor. Odpowiada on za zabezpieczanie plików w przypadku jakiejś kolizji na drodze, gdy jakieś auto w nas uderzy lub gdy po prostu zostanie wykryty większy wstrząs, to wtedy nagranie jest blokowane i wtedy nie powinno ono się usunąć. Jest to ważna informacja, ponieważ standardowo nagrania są nagrywane w pętli, czyli najstarsze nagrania są nadpisywane nowymi, jeżeli po prostu skończy nam się miejsce na karcie. Jest to więc pewnego rodzaju gwarancja, że cały czas będziemy mieli nagrywaną trasę, nawet jeśli już skończy nam się miejsce. Na te najważniejsze pliki, gdy faktycznie coś się stanie, kamerka automatycznie powinna tutaj zapisać. Podsumowując, kamerka samochodowa Xblitz V trzy kosztuje aktualnie w okolicy czterystu pięćdziesięciu złotych i uważam, że jest to naprawdę dobra cena jak za sprzęt o takich możliwościach. Nagrania są bardzo dobrej jakości, mamy tutaj też sporo ciekawych funkcji i takich mniej oczywistych dodatków, wśród nich jest chociażby G P S czy łączność z WiFi, dzięki czemu mamy łatwy dostęp do plików czy chociażby ustawień kamerki.
Kamerka też wygląda po prostu dobrze, działa całkowicie bezproblemowo, więc jak najbardziej mogę Wam ją polecić. A co Wy sądzicie o tej kamerce? Czy Wy byście ją kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!